Część trzecia, rozdział cztery. Tytuł: Do ciebie, który spadł z drabiny wiodącej do sukcesu. Kiedy będziesz martwy i spojrzysz wstecz na swoje życie, zobaczysz, że nic z tego nie miało najmniejszego znaczenia. Nic z tego nie jest ważne. Przestań ryczeć, szkoda łez. Dorośnij i otwórz oczy, zobaczysz, że robisz wielką sprawę z niczego. Wszystkie istoty są jak płaczące dzieci, robiące wielką sprawę z niczego. Cały świat robi wielką sprawę z niczego. Po co to wszystko? Czy jest coś naprawdę na tym świecie warte aż takich łez? Czasem w teatrze można usłyszeć aktorów powtarzających: co mam zrobić? Co mam zrobić? Takie pytanie nigdy mi się nie pojawia, ponieważ mówię sobie, nic z tego nie ma znaczenia. Powodzenie i niepowodzenie, dobro i zło, nie wszystko wygląda takim, jakim się wydaje. Nawet nie jest takim, jakim sobie myślisz, że jest. Musimy wykroczyć poza powodzenie i niepowodzenie, poza dobro i zło. Cały świat napędzany jest karmą. Świat dostępny dla ludzi to świat, na jaki mogą rzucić okiem poprzez dziurkę od klucza swoich karmicznych złudzeń. Prawdziwy świat pojawi się przed naszymi oczami, kiedy przestaniemy się wpatrywać w nasze karmiczne złudzenia. Musimy wyrwać się ze świata złudzeń, a nie zapracowywać się w nim. Mówisz o swoich zmartwieniach i troskach, ale z czego one się składają? Czyż nie przypomina to kogoś, kto łapie swojego własnego bąka w dłonie, wącha go i wykrzykuje: fu, ale śmierdzi! Im więcej masz czasu, tym więcej go spędzasz ze swoimi bąkami. W jakimś momencie powinieneś poznać prawdziwe cierpienie. Chcesz się powiesić lub utopić z rozpaczy? Wróć na ziemię i przebudź się do rzeczywistości. Cierpienie nie jest niczym więcej niż cierpieniem, które sami tworzymy. Niektórzy podejmują duży wysiłek, aby stworzyć swoje cierpienie. Ludzki umysł jest cały czas wzburzany wiatrem i falami. Zapisywanie wiatru i fal i sprzedawanie interesem nazywanym literaturą. Ponieważ odnosisz wszystko do siebie, wszystko wydaje się ogromnym problemem. Tam, gdzie nie ma żadnego umysłu, nie ma żadnych problemów. Cierpisz, ponieważ nie chcesz zaakceptować tego, co musi być zaakceptowane. Wiara oznacza to samo, co bycie poza myśleniem. Oznacza akceptację. Akceptację czego? Akceptacja tutaj nie zawsze oznacza uleganie silniejszemu. Oświecenie oznacza cichą akceptację tego, co musi być. Wielkie oświecenie oznacza widzenie konieczności jako konieczność, ponieważ konieczność jest integralną częścią wszechświata. Martwisz się śmiercią? Nie martw się, na pewno umrzesz.